No witam, witam, siemanko ekipo, witam serdecznie w nowym roku. Słuchajcie, 2025 przed nami. Życzę wam wszystkim oczywiście wszystkiego najlepszego. Nowy ja, nowe zasady, nowe postanowienia i stare problemy. Tak mogliby sobie życzyć, słuchajcie, wszystkiego najlepszego włodarze i wszyscy kibice FC Barcelony, bo niestety ten rok dla Dumy Katalonii nie zaczyna się dobrze. Bardzo słabo się kończył, a wydaje mi się, że jeszcze gorzej się zaczyna. Dani Olmo i Pau nie zostali zarejestrowani przez La Ligę i nie dostali pozwolenia na grę w La Lidze, a więc Barcelona, uwaga, straci na Danim Olmo około 50 milionów euro, bo jest to zawodnik, który dostanie wolną rękę i będzie mógł odejść w każdej wolnej chwili, jeśli oczywiście będzie chciał. Ja za chwilę przybliżę Wam, jak w ogóle do tego doszło, jakie teraz nastroje panują w Barcelonie, co mówi menadżer Dani Olmo, co sam Dani Olmo o tej całej sytuacji mówi, no i jak Laporta i cała Barcelona zamierza sobie poradzić z tym problemem i czy będzie to największa kompromitacja w historii katalońskiego futbolu. Ja serdecznie zapraszam już do odcinka, chodźcie. Podczas letniego okienka transferowego FC Barcelona wysłała Gündogana na zasadzie wolnego transferu do Manchesteru City w celu pozyskania właśnie Daniego Olmo. Po 6 miesiącach wydaje się, że zawodnik kupiony za dziesiątki milionów euro może wkrótce rozwiązać swój kontrakt i odejść do innego klubu. Ile na tym straciłaby Barca? No, powiem Wam szczerze, że całkiem sporo. Przede wszystkim Barcelona nie uniknęłaby płacenia RB Lipsk. Ustalona kwota na 40 milionów euro musi zostać zapłacona. Co więcej, jest ona obecnie amortyzowana przez 6 lat długości kontraktu. Jeśli Dani Olmo opuści Barcę, budżet otrzyma nokautujący cios, ponieważ zostanie 40 milionów euro potrącone i uwzględnione w tegorocznych wydatkach. Dokładne brzmienie kontraktu pomocnika nie jest znane, ale Olmo będzie miał prawo do pełnej pensji do 2030 roku. Wynagrodzenie Hiszpana szacuje się na około, uwaga, 10 milionów euro rocznie. Oznacza to, że Barcelona może zapłacić łącznie 108 milionów euro za półroczny pobyt Olmo w klubie. Brzmi to jak absurd. Jeśli 26-latek wykaże się nadludzką cierpliwością wobec nieudolnych działań Laporte i jego zarządu, pozostanie w klubie. Będzie otrzymywał pensję pomimo braku możliwości gry. Przypadek Pau Victora jest inny, ponieważ jego kontrakt nie zawiera postanowienia pozwalającego na rozwiązanie umowy w przypadku rejestracji. Napastnik nie może więc od razu wziąć karty zawodnika do ręki i podpisać kontrakt z inną drużyną. Tutaj jednak zaczynają się problemy prawne dla Barcelony. Jeśli klub nie daje zawodnikowi możliwości gry, nie rejestrując go, nie wypełnia swoich obowiązków jako pracodawca. Kwestie prawne są oczywiście skomplikowane, ale istnieją solidne podstawy, by sądzić, że sąd mógłby rozwiązać kontrakt Pau Victora z Barcą, winy oczywiście klubu. Barcelona mogłaby więc stracić 23-latka bez żadnej rekompensaty. Jest to, co tu dużo mówić, absolutna hańba i kompromitacja Barcelony. FC Barcelona to obecnie, <laughs> zresztą nie obecnie, to od wielu, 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 wielu lat Jeden z najbardziej popularnych klubów na świecie. Zrobienie takiego czegoś, wydaje mi się, mogłoby być absolutnie gwoździem do trumny całej kadencji Laporty. I wydaje mi się, że on odejdzie, to w ogóle pewniak. Umówmy się, wiemy, że w Barcelonie od x czasu dzieje się źle, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Wiemy, że były prezydent tego klubu, pan Bartomeu, który swojego czasu siedział w więzieniu, nie wiem, czy chyba już wyszedł dawno, ale to on narobił takiego nieprawdopodobnego bigosu, to on narobił takich nieprawdopodobnych długów dla FC Barcelony. Naprawdę te wszystkie dźwignie finansowe, które Barcelona stara się wprowadzać, na ten moment działały, ale wydaje mi się, że coś się wyczerpało i w tym momencie to nie działa. Wiemy, że Joan Laporta chciał, no co chciał zrobić? Chciał przede wszystkim sprzedać wszystkie VIP-owskie prywatne loże oczywiście na nowym Camp Nou. Dla oczywiście kogo? Dla szejków z Arabii Saudyjskiej. Nie wiemy, czy ten pomysł się udał. Wydaje mi się, że nie, bo wiemy, że była to umowa podpisana na parę dziesiąt lat w przód, więc nie mógłbyś się nawet z tego wycofać, jeśli powiedzmy, że Barcelony stadion by spłonął, to wtedy tracisz po prostu pieniądze. Tak wygląda obecnie sytuacja FC Barcelona i wygląda ona naprawdę kompromitująco, wygląda ona bardzo źle. Ja wiem, że końcówka tamtego sezonu, końcówka tamtego roku w wykonaniu FC Barcelony była dramatyczna. Zobaczymy, jak z tymi wszystkimi problemami jakby poza boiskowymi poradzi sobie Barca. Wiemy, że teraz jest głośno wokół znowu słów Roberta Lewandowskiego, który powiedział Hansu Flickowi, czyli trenerowi Barcelony, że nie podoba mu się sposób przyrządzania niektórych potraw przez szefa kuchni Barcelony. Mowa tutaj o jajkach. Nie wiem konkretnie, czy to jajka po benedyktyńsku, czy jajka w koszulkach, czy jajko na twardo, czy jajko na miękko. Nie wiemy, co nie podobało się Robertowi, ale Hansi Flick mocno wziął to do serca i ten kucharz wyleciał, więc będzie nowe rozdanie w Barcelonie, przynajmniej w kuchni. Ale wydaje mi się, że Barca absolutnie ma dużo większe problemy niż te na kuchni, bo jeśli to by się ziściło, ten czarny scenariusz, że Barcelona straciłaby przede wszystkim Olmo w takich okolicznościach, no to słuchajcie, to jest moim zdaniem absolutnie gwóźdź do trumny całej kadencji Laporte i wielka kompromitacja jednego z największych klubów na świecie. Jestem ciekaw waszej opinii, jestem ciekaw, co myślicie, czy tak wielki klub jak Barcelona jest jeszcze w stanie gdzieś tam, wiecie, w pokojach, gdzieś z prawnikami to wszystko pogodzić, to wszystko załatać. Ja na ten moment byłem pewny, <clears throat> że to jest w ogóle niemożliwe, żeby Barcelona tego Olmo zarejestrowała, że to jest niemożliwe, że tak duży klub i te kruczki prawne, oni sobie jakoś poradzą. Słuchajcie, wychodzi na to, że sobie nie poradzą i na ten moment wygląda to źle. Co powiedział menadżer Daniego Olmo w ostatnim wywiadzie? Posłuchajmy. To stresująca sytuacja dla Daniego, ale to świetny piłkarz i człowiek. Stara się zachować spokój. Dani to zwycięzca, chce grać, nie oglądać mecze.
Nie prowadzimy rozmów z żadnym innym klubem. Dużo zrobił, żeby przejść do Barcelony. To było jego marzenie od dłuższego czasu. Barcelona to pierwsza i ostatnia opcja. Dani, jego ojciec, rodzina i ja myślimy o innych opcjach. Nie myślimy o innych opcjach. Nigdy nie podejmowaliśmy decyzji dla pieniędzy. Może i dziwne, ale wierzę w to, że prezydent Laporta i Deco znajdą rozwiązanie dla Daniego. To wielki klub. Jestem pewien, że będzie w Barcelonie na długie lata. Także jak widzicie, sama atmosfera, biorąc pod uwagę otoczenie piłkarza i piłkarza, jest prosta. Zostaje w Barcelonie. Wy dacie radę. Ja w was wierzę. No, jestem ciekaw, czy wszyscy tak wierzą, a szczególnie ci, którzy podpisują te ostatecznie papierki w La Lidze. Słuchajcie, wielkie dymy, jestem ciekaw, jak to się zakończy. Oczywiście mocno trzymam kciuki za Daniego Olmo i Barcelonę, to świetny piłkarz, początek sezonu znakomity, teraz trochę zwolnił, oczywiście jak cała Barcelona, ale wydaje mi się, że taki zawodnik jak Dani Olmo absolutnie Barcelonie może dać same dobre rzeczy. Mam nadzieję, że zostanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej całej sytuacji, a ja się z wami już żegnam. Cześć!